Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale na YouTube. Ja mam na imię Martyna i przychodzę dzisiaj do Was z zakupami z AliExpress. Mam dla Was takie trzy paczuszki, w tym jedną dość e, interesującą, o dość interesującym kształcie, co pewnie widzieliście już na miniaturce, dlatego nie gadam, a zaczynam otwierać. Skoro już wspomniałam o tej paczce o interesującym kształcie, to może właśnie zacznijmy od niej to otwieranie. I tak. Muszę patrzeć pod światło, żeby tutaj niczego nie przeciąć, bo nie byłoby to dla mnie zbyt optymistyczne wyjście. To nie jest takie łatwe. Może już pozbędę się tych nożyczek i przejdę do rozrywania paczki. Tak, tu mam coś takiego. Mhm. A tu dalej mam coś takiego. Ktoś może już wie, co to jest? Czy mam coś jeszcze? Nie, to jest wszystko pusto. Okej. To jest zajęcie odstresowujące dla osób, dla wszystkich osób zestresowanych albo tych, które chcą się rozwijać plastycznie, na przykład ja. Nigdy nie miałam zapędów y, takich y, dość, nigdy nie miałam takich zapędów plastycznych. Raczej zapędy miałam, a zdolności plastycznych nie było, ale pomyślałam, że może z tym sobie poradzę. Naprawdę widziałam na, y, w komentarzach, na zdjęciach, że ludzie to, co robią, to naprawdę jest y, z efektem wow i po prostu jak oni to zrobili. Kupiłam sobie właśnie taki zestaw do malowania po numerach, czy nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. O Boże! <laughs> Ej, nie spodziewałam się, zaczęłam to otwierać, a to jest normalnie, normalnie zajęcie na lata. O Jezu! Dobra, to jest styropian, uff, bo myślałam, że jeszcze tutaj będę rozwijać pół godziny. Jakie to jest wielkie! Ej, ja się tego nie spodziewałam, naprawdę. To jest naprawdę ogromne. Ja myślałam, że to będzie taki obrazek. Dosłownie, że to dwie noce, może trzy popołudnia i skończone, a to naprawdę będę rok robić. I się nie dziwię, że widziałam mnóstwo zapytań na grupie na AliExpress Polska. Yy, skąd wziąć farbki, które pozasychały? <laughs> Ja się już wcale nie dziwię, że takie pytania padły, bo sama będę tym tematem zainteresowana zapewne, bo ja naprawdę nie wiem, kiedy i jak mam to pomalować. Mam nadzieję, że to widać. To jest naprawdę, naprawdę z lupą trzeba siedzieć i to malować. Niesamowite, po prostu nie spodziewałam się tego. Kosztowało chyba pięć czy sześć euro, już nie pamiętam, ale naprawdę mało. Przepraszam, bo kot mi się tutaj zbliża i zaraz coś pewnie będzie zrzucać i tarmosić. Okej, przejdźmy do tych farbek.
Bo to też jest yy, niesłychane. W ogóle obrazek wygląda w ten sposób. Nie wiem, czemu to jest takie malutkie, nie wiem, jak ja mam tutaj coś rozkminić. W sumie to jest tylko wzór, żeby pokazać, co ja kupiłam, co to jest. Ja mam nadzieję, że to widać. Tosia, złaź, proszę cię. No, idź, idź, idź. Nie zaczepiaj bandzi. Obrazek jest taki... taki idy, idyl, idy, może inne słowo użyję. Taka piękna, piękne pole, uspokajający taki zachód słońca nad, nad polem. Ja lubię takie obrazki, takie widoki, więc pomyślałam, że to będzie to, co ja chcę pomalować, namalować, nie wiem, zwał jak zwał. I tak oto może w ten sposób Wam pokażę. Mam farbki, mam pędzelki. Na razie przejdźmy do farbek. Są ponumerowane od jednego do sześciu, później mamy siedem do dwunastu, trzynaście do osiemnastu. One mają bardzo ko- podobną kolorystykę. Jest naprawdę, na zdję- na, tutaj na podglądzie widzę, że się mocno różnią. Nie no, w sumie na żywo też. Ale wszystko jest w podobnych tonach, ok. To to. Mamy do tego również y, trzy pędzelki. Zestaw trzech pędzelków. Mam nadzieję, że będą dobre, bo też czytałam różne opinie, że gdzie można kupić pędzelki, bo te z zestawu są y, mało satysfakcjonujące, że tak powiem. To są takie trzy pędzelki. Jeden jest, y, dwa w zasadzie, są takie super cienkie, z takimi cieniutkimi końcówkami. Jeden jest taki szerszy. Y, oraz mamy taki, aha, jeszcze to jest na pędzelki, na pędzelki były takie nasadki, żeby nam się pędzelki nie rozjeżdżały. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi, jak to tylko wyciągnę. To nie jest takie proste, bo ta folijka jest wąska i długa, a te plastyczki nie chcą wyjść, bo się naelektryzowały. No chodź, no chodź, nie bądź wredny. Aj. Leci mi tu coś, Boże. No, mam. To są takie końcóweczki, żeby wsadzić na końcówkę pędzelka, tak, żeby się nam nie niszczył. Mam nadzieję, że to widać. Końcówki mamy dwie na dwa cienkie pędzelki, a do tego mamy takie haczyki, żeby zawiesić sobie nasz piękny obraz na ścianie, gdy już będzie gotowy. Mamy dwa, może tak pokażę, mamy dwa zestawy tych właśnie haczyków, plus do tego dwie śrubki, żeby sobie to wkręcić w ścianę. To się, to jest fajne, to się fajnie na pewno, yy, przy, fajnie się przyda, na pewno będzie pomocny. Gdzie ja wsadziłam drugą zatyczkę? O, tu jest. Dobra.
Podsumowując, mamy trzy pędzelki, dwie zawieszki do ściany, cztery zestawy farbek. Tutaj widzę, że coś się jakby trochę rozlało, albo przy nalewaniu po prostu się zakleiło. Nie wiem, czy to widać. Tutaj. No ale to nic, już zdążyło zaschnąć przez podróż. W ogóle to szło to do mnie od trzydziestego pierwszego marca. Nagrywam filmik dwudziestego trzeciego lipca, przyszło do mnie parę dni temu. Myślałam, że już nie dojdzie, ale doszło i to nawet w tym czasie, który nam sprzedawca daje, nie zauważyłam, że aż tyle powinno to iść. No i mamy tą płachtę do rysowania, tak? Do malowania, przepraszam. No nie wiem, no zobaczę, bo na razie jak ja na to patrzę, to mnie to przeraża. Ale naprawdę wychodzą piękne te obrazy. Naprawdę wychodzi to przepięknie. Jak kiedyś skończę, będę miała jeszcze ten kanał i będziesz mnie obserwował na nim, to pokażę, co udało mi się zdziałać. <laughs> To jest właśnie ta prośba o subskrypcję, żebyś został ze mną, została ze mną na dłużej, żebyś mogła kiedyś to zobaczyć. <laughs> Okej. Po tym śmiesznym otwieraniu tej paczki odnośnie malowania przyszedł czas na coś z dziedziny gotowania. Rozwijam się. Tak, to jest to i to wszystko. Chciałam już dawno kupić parownicę, ale jak to jest z takimi przedmiotami, kupi się, kupi się na początku jest wow, szał i używa się tego codziennie, a później stoi to gdzieś w szafce i się kurzy. Dlatego pomyślałam, że spróbuję z tańszym rozwiąza- rozwiązaniem, czy ja w ogóle będę z tego korzystać. I tak oto wpadło mi w oko coś takiego. Tadam! Co to jest? To jest folia? Tak, na tym mamy jeszcze taką zabezpieczającą folię, także już nie będę tej folii zrywać. Yy, tutaj może zobaczycie, o co mi chodzi. To jest taki jakby stojaczek, do tego mamy nóżki, który się wstawia do garnka. Po prostu mamy, nalewamy do garnka wody, nas, yy, wkładamy później do tego garnka ten stojaczek i na tym stojaczku możemy sobie na przykład ugotować na parze ziemniaki, warzywa, czy co tam nam przyjdzie do głowy. To jest takie moim zdaniem pośrednie rozwiązanie między kupowaniem parowaru, a właśnie gotowaniem sobie na parze. Mam nadzieję, że będzie działało, mam nadzieję, że będę korzystać. Jak nie, no to przynajmniej nie będzie to parę dziesiąt złotych wyrzucone na parowar, a po prostu, nie wiem, dziesięć złotych, nie wiem jaki jest teraz przelicznik, ale zapłaciłam za to coś około dwóch euro, więc Myślę, że jest to naprawdę spoko. Zobaczymy. Te nóżki wkłada się w ten sposób, bo właśnie sobie stestowałam, bo nie wiedziałam za bardzo, jak mam się do tego zabrać. Zaraz z mojego pokazywania wyjdzie wielkie nic i zaraz coś połamię, jak zawsze. Może nie zawsze, ale czasami się coś tam zdarza zepsuć, nie? O, okej. I właśnie na tych nóżeczkach wstawia się to do garnka, tutaj jest woda i paruje. Myślę, że fajne. Myślę, że coś z tego będzie. Jak nie, no to, no to trudno. No to po prostu wyrzuciłam dwa euro, no. Coś te nóżki, o tak, okej. Fajnie, że te nóżki są dość wysokie, są dość długie, nie wiem jak to nazwać. Yy, bo bałam się, że ta woda, że będzie można nalać mało wody i wtedy jak to ma działać. Ale one są naprawdę dość wysokie, więc yy, tutaj sporo wody nam wejdzie pod spód. Jak tylko stestuję, to oczywiście dam Wam znać, czy to działa, czy nie działa, no, ale w sumie co ma tutaj nie działać, nie wiem. Mam nadzieję, postaram się skorzystać z tego najszybciej jak się da. Brokuł na pewno będzie fajnie smakował z takiego czegoś, bo nie zostaną nam wszystkie witaminy w wodzie. Tak samo kalafior. Tak sobie jeszcze pomyślałam, że po prostu jak ktoś ma, jak są to takie parowary wielopoziomowe, to po prostu można wcześniej włożyć sobie ziemniaki, tak? Nie trzeba przecież wszystkiego naraz wkładać, tylko po prostu na raty albo kupić jeszcze jedno takie coś i gotować na dwa garnki. Nie wiem. Myślę, że to po prostu w moim przypadku, bo wiem jak to ze mną jest, lepszy zda egzamin, a nawet jeśli, no to przynajmniej nie będzie to aż te, taka kasa wyrzucona w błoto. Spoko. Co tu więcej mówić? Takie cudeńko. Okej. I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniej paczki. Raczej paczuszki, ciężko to nazwać paczką. Chociaż naprawdę jest, bo już wiem co to jest, bo właśnie przed chwilą <laughs> przeczytałam. Jak na taką zawartość, to naprawdę jest to wielka paczka. No i co? I tak otworzyłam, że jednak nie otworzyłam. <laughs> Tak też się zdarza. Okej. Wszystko. Wszystko. Już Wam to raz pokazywałam. Jest to taki, taki, taka gumka do włosów, nie wiem jak to nazwać w dalszym ciągu. Mama zobaczyła tą moją na moich włosach i mówi, wow, ja też chcę taką. Ona jest blondynką, więc zamówiłam jej taki jasny kolor. Podlinkuję Wam tutaj ten filmik, gdzie testowałam tą swoją, tą gumkę do włosów i tam będziecie mogli sobie zobaczyć szersze, szerszą recenzję tego przedmiotu. Chodzi o to, żeby można było sobie zrobić taki fajny koński ogon, który będzie taki szeroki i który będzie fajnie nam się trzymał na czubku głowy. Na początku trochę na nią narzekałam, ale teraz naprawdę często z niej korzystam, także jeżeli kogoś to interesuje, To myślę, że to warto kupić. To się chyba nazywa Pony O, nie wiem. W każdym razie podlinkuję Wam oczywiście tutaj link do tej aukcji, gdzie kupiłam teraz ten przedmiot. No i podlinkuję Wam mój filmik, który, na którym już mówiłam o tym, o tej gumce, o tym przedmiocie. I tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszego otwierania. Mam nadzieję, że coś Wam się dzisiaj spodobało. Mi szczególnie te płótno do malowania. Mam nadzieję, że coś mi tam wyjdzie. Nie przedłużając, bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Jeżeli tak i Wam się spodobał ten filmik, bardzo proszę oczywiście o kciuka w górę. Poza tym proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, abyście zawsze byli ze mną na bieżąco. Dziękuję i do następnego filmu. Pa!